Dziś na kanale o technologii opowiem Wam, czym różnią się profesjonalne monitory odsłuchowe od zwykłych głośników. Jeżeli śledzicie mnie na Twitterze lub Instagramie, to pewnie widzicie, że w ostatnim czasie wrzucam bardzo dużo zdjęć bardzo wielu głośników, bo jestem na etapie wymiany monitorów odsłuchowych w mojej pracowni, więc testuję sobie różne rozwiązania i pomyślałem sobie, że jest to dobra okazja, żeby tak pokrótce, w prostych słowach wyjaśnić, na czym polega różnica między zwykłymi głośnikami, czy to hi-fi, czy do komputera, a monitorami odsłuchowymi i w praktyce czym to się różni i dla kogo dane rozwiązanie będzie najlepsze, bo prawda jest taka, że monitory odsłuchowe wcale nie muszą stać tylko w profesjonalnych studiach nagrań. Pierwszą i najważniejszą różnicą jest oczywiście cel, dla którego kupujemy głośniki. Jeżeli kupujemy głośniki do domu, to chcemy przede wszystkim, żeby one brzmiały ładnie. One mają nam sprawiać przyjemność ze słuchania muzyki, z grania w gry, z korzystania z multimediów. Ma być po prostu miło. A w przypadku monitorów odsłuchowych cel jest zgoła inny. Momentami nie ma być miło, ma być wręcz brutalnie, analitycznie. Dlatego właśnie mówimy o nich per monitory, a nie głośniki, bo chcemy na nich monitorować dźwięk i usłyszeć wszystko, co się dzieje podczas realizacji. Ja na co dzień zajmuję się obróbką wideo, a przy obróbce wideo dochodzi też obróbka audio. Oprócz tego prowadzimy podcast i oprócz tego troszeczkę bawię się muzyką, więc dla mnie analityka odsłuchu jest znacznie ważniejsza niż to, żeby był on przyjemny dla ucha. I ktoś teraz zapyta na przykład, dlaczego w studiach nie słuchają na głośnikach, na których muzyka zabrzmi przyjemnie. Powód ku temu jest bardzo prosty, bo każde głośniki, jak wszyscy wiemy, brzmią nieco inaczej. I tak samo jak w przypadku fotografii, fotografowie obrabiają zdjęcia na profesjonalnie skalibrowanych monitorach, które wiernie oddają kolory, tak w studiach nagrań realizatorzy, producenci, mikserzy, masteringowcy muszą mieć jakiś referencyjny punkt odniesienia, który później przełoży się na głośniki czy w telefonach, czy w domach, czy w samochodach. To, o czym teraz mówię, to tak zwana translacja. Zadaniem monitorów odsłuchowych jest to, żeby dźwięk, który na nim słyszymy, jak najlepiej przekładał się na dźwięk, który usłyszą później inni. I gdybyśmy na przykład zmiksowali piosenkę albo obrobili wideo na głośnikach, które mamy z takich zwykłych do komputera, to one by zabrzmiały fajnie na tych głośnikach. Ale jak zabrzmiałyby na cudzych głośnikach? Tego już nie wiemy, nie mamy żadnej możliwości, żeby tego sprawdzić, a przez to, że takie głośniki nie brzmią neutralnie, to nie możemy zagwarantować tego, że ta translacja będzie dobra. I tu dochodzimy do głównej różnicy w charakterystyce brzmienia między zwykłymi głośnikami a monitorami odsłuchowymi. Monitory odsłuchowe dążą do tego, żeby krzywa sygnału, czyli to odwzorowanie wszystkich pasm, było jak najbardziej płaskie. Oczywiście zupełne wypłaszczenie krzywej nie jest możliwe. Każdy, nawet najlepszy monitor zawsze gdzieś będzie miał te fale Jest to zupełnie w porządku, ale jeśli chodzi o głośniki, które wykorzystujemy w domu, ta krzywa no to przypomina góry i doliny, bo producenci głośników chcą, żeby muzyka brzmiała przyjemniej, więc na przykład podbijają bas, wycinają nieco środka. Bardzo modne jest strojenie głośników czy słuchawek w kształt tak zwanej litery V, czyli bardzo mocno podbijamy bas, bardzo mocno podbijamy górę i troszeczkę wycofujemy środek. I to brzmienie wtedy jest takie syntetyczne, dość przyjemne, niezależnie od tego, jakiego gatunku słuchamy. Nie takie jest zadanie monitorów odsłuchowych. Tutaj zależy nam na tym, żeby było jak najbardziej płasko, czasami nawet sucho. Mówiąc szczerze, większości ludzi nie poleciłbym monitorów odsłuchowych do codziennego słuchania muzyki, chociaż do tego jeszcze przejdę, ale dla większości ludzi dźwięk dobywający się z monitorów odsłuchowych będzie zbyt suchy, zbyt płaski, a z kolei dla realizatora dźwięku ta wiedza jest bezcenna, żeby zapewnić jak najlepszą translację na inne głośniki. Z rzeczy takich bardziej prozaicznych, monitory odsłuchowe, powiedzmy sobie szczerze, z reguły są brzydsze od głośników, no bo jednak zadaniem głośnika, zwłaszcza w świecie audiofilskim, w świecie hi-fi, jest nie tylko to, żeby dobrze zagrać, ale też to, żeby ładnie wyglądać. I spora część budżetu, który idzie w głośnik, idzie w materiały wykończeniowe pod kątem tego, żeby głośnik ładnie wyglądał. Spora część R and D idzie też w dostosowanie odpowiednich materiałów, żeby na przykład dana kolekcja głośników pasowała do wystroju tego, tego i tamtego. W świecie monitorów odsłuchowych nikt się tym za bardzo nie przejmuje, zwłaszcza na niższych półkach cenowych. Te monitory z reguły wyglądają, niektórzy się śmieją, że troszeczkę jak kolumny głośnikowe z lat osiemdziesiątych i może faktycznie tak jest, bo te głośniki nie mają wyglądać, one mają grać. Ja na przykład bardzo lubię estetykę monitorów odsłuchowych. Tutaj mam chociażby monitory firmy Barefoot, które są bardzo charakterystyczne. Na co dzień korzystam z monitorów firmy Kali, które widzicie tutaj za moimi plecami. One też są, widać, że są znacznie tańsze, ale też mają taką ciekawą estetykę. Na przebitkach możecie zobaczyć na przykład monitory firmy Focal, które mają bardzo ładne drewniane obudowy i też mogą służyć w zasadzie jako głośniki hi-fi, no bo wyglądają ładnie, nie byłoby wstyd ich postawić w salonie, ale z kolei wiele monitorów odsłuchowych ma wygląd taki, że raczej nikt świadomie by ich do salonu nie wstawił. Wrócę jeszcze na chwilę do tej charakterystyki brzmienia i tej translacji, czyli tego, żeby dźwięk się przekładał jak najlepiej na inne głośniki. Tutaj monitory odsłuchowe, zwłaszcza nowe, które ukazują się od powiedzmy nam pięciu do dziesięciu lat maksymalnie, mają tę przewagę nad zwykłymi głośnikami, że wiele z nich posiada wbudowane D S P, czyli Digital Signal Processing, że one potrafią przetwarzać sygnał i nieco go modyfikować. I na przykład możemy na jednych głośnikach zmienić ich charakter brzmienia, albo dostosowując je do pomieszczenia, w którym się znajdujemy, albo zmieniając to, jak grają, żeby zasymulować, jak zagrają na innym zestawie. Tu znowu fajnym przykładem są te Barefooty, bo oni korzystają z takiej technologii, która się nazywa M E M, M E, M E.
I to oznacza po prostu, że mamy takie sobie pokrętło, ono jest podłączone do obydwu głośników i na tym pokrętle możemy zasymulować aż cztery typy głośników. Głośniki Hi-Fi, gdzie na przykład bas jest podbity, środek jest wygładzony, te głośniki wtedy grają bardziej przyjemnie. Mamy tryb flat, gdzie one są płaskie, takie analityczne i mamy też dwa tryby symulujące stare głośniki. Na przykład tryb old school symuluje nam takie kultowe monitory, pewnie każdy widział, z taką białą membraną Yamaha N S dziesięć. I Cube symuluje nam takie kostki, które się nazywają, to jest, robi firma Avantone między innymi, one się nazywają MixCube i one, mówiąc brzydko, służą do, do tego, żeby posłuchać, jak nasz dźwięk zabrzmi na gównianych głośnikach. Te głośniki są celowo gówniane, żeby zasymulować, jak dźwięk, który na przykład ja dzisiaj obrabiam przy wideo, zabrzmi na smartfonie za sześćset złotych bez konieczności przerzucania pliku na ten smartfon. Dla normalnego człowieka to są rzeczy kompletnie nieprzydatne, a dla realizatora dźwięku są one wręcz bezcenne, bo znacząco ułatwiają pracę. Oczywiście mamy też oprogramowanie, które pozwala nam zasymulować różne środowiska odsłuchowe, na przykład Sound I D Reference, zwłaszcza też w słuchawkach możemy sobie zasymulować, jak nasz dźwięk zabrzmi na różnych zestawach, no ale jednak mieć coś takiego wbudowane w monitory to jest bardzo duża wygoda. I też idąc dalej, monitory odsłuchowe pozwalają nam dostosować brzmienie monitorów do pomieszczenia, w którym się znajdujemy, bo pamiętajcie, że tak naprawdę nie słuchamy głośników, to nie głośniki grają, gra tak jakby powietrze, które się przemieszcza, a to, jak się przemieszcza to powietrze i jak dźwięk wybrzmiewa w danym pomieszczeniu, jest zależne już od akustyki. Jest zależne od tego, czy pomieszczenie na przykład ma pogłos, czy jest jakoś zaadaptowane akustycznie. Ja mam na ścianach, tutaj pewnie widzicie w kadrze, to są panele akustyczne, które skutecznie mi tutaj ograniczają pogłos i załatwiają inne rezonanse. Oczywiście to jeszcze nie jest perfekcyjne, nad tym pracuję, ale dają mi one już jakieś pole wyjścia. Tu może też mała rada do audiofilii, żebyście wydawali choćby ułamek tego, co wydajecie na prestiżowe kable, na adaptację akustyczną pomieszczenia, bo dobrze zaadaptowane akustycznie pomieszczenie zagra lepiej niż znacznie droższe głośniki w niezaadaptowanym pomieszczeniu. To są rzeczy, o których mało kto myśli, bo też nie każdy chce na przykład wieszać takie panele, chociaż można je też zamówić bardziej estetyczne, ale nie każdy ma na to ochotę. I w przypadku zastosowań profesjonalnych ma to kolosalne znaczenie, no bo realizator nie może słuchać pomieszczenia, choć oczywiście i tak musi się go nauczyć, musi wiedzieć, co i jak brzmi w tym pomieszczeniu, ale musi móc zaufać głośnikom. I żeby to zrobić, właśnie nie może słuchać rezonansów w pomieszczeniu. I do tego mamy na przykład systemy kalibracji, których z reguły nie znajdziemy w systemach konsumenckich. Na czym to polega, to mogę wam pokazać na przykładzie, bo odwiedziłem ostatnio showroom firmy Genelec, takiej, która robi naprawdę prestiżowe monitory odsłuchowe i tam na żywo mogłem zobaczyć, jak ten system kalibracji działa. A dzisiaj jesteśmy w showroomie Genelec'a pod Warszawą, gdzie mam okazję posłuchać muzyki i nie tylko muzyki na sprzętach Kosztujących bazyliony złotówek, zarówno w stereo, w konfiguracji dwa jeden, jak i w pełnym Dolby Atmos, bo mamy tutaj głośniki satelitarne, co zobaczycie na przebitkach na suficie. I tutaj Wam też pokażę bardzo ciekawą rzecz, bo profesjonalne głośniki od zwykłych głośników domowych różnią się tym, że można je skalibrować do pomieszczenia. Mamy tutaj sobie taki mikrofon, stawiamy go w miejscu, w którym dokonujemy odsłuchu, łączymy go ze specjalnym systemem, ten system nam puszcza taki impuls i na podstawie tego koryguje wszelkie nierówności, które mogą się pojawić. I co to nam daje? Że nawet jeżeli mamy nieidealnie wygłuszone pomieszczenie, to takie oprogramowanie potrafi skorygować te nierówności i dać nam bardziej wierny odsłuch, nawet jeżeli nie mamy pomieszczenia zaadaptowanego idealnie. Także bardzo ciekawa rzecz, której w zwykłych głośnikach nie znajdziecie, chociaż zdarzają się na przykład w soundbarach w kinie domowym, ale mam coś takiego w Sonosie i to robi mniej więcej nic. W soundbarze Sennheisera robiło troszeczkę więcej, a tutaj, nawet w pomieszczeniu, które jest świetnie zaadaptowane akustyczne, taka kalibracja robi kolosalną różnicę. Oczywiście Genelec nie jest jedynym producentem, który dostarcza takie systemy kalibracji, bo ma ich go naprawdę wielu producentów. Możemy też znowu skorzystać z tego Sound I D Reference i zrobić sobie kalibrację pomieszczenia. Ważne jest, że no nie uwierzylibyście, jak ogromna jest różnica przed i po kalibracji i jak dużo ta kalibracja zmienia. I to jest też bardzo duży plus, jeżeli nie mamy idealnie zaadaptowanego pomieszczenia, bo właśnie taka kalibracja pozwala nam ograniczyć wpływ pomieszczenia na to, co słyszymy z głośników. W głośnikach hi-fi z reguły takiej opcji nie mamy, ale też pamiętajmy, że w przypadku głośników hi-fi z reguły nie słuchamy ich w jednym miejscu. Siedzimy na kanapie raz tak, raz tak, przy komputerze siedzimy raz tak, raz tak. Przy monitorach odsłuchowych jednak ważne jest to, żeby ta pozycja przy komputerze była za każdym razem taka sama, żeby mieć tutaj ten trójkąt równoboczny między odległością między satelitkami i między naszą głową. Wtedy też jest najlepsze wrażenie odsłuchowe. I wtedy też mamy pewność, że ta kalibracja za każdym razem daje nam taki sam efekt. A w przypadku głośników hi-fi no ma to marginalny wpływ, chociaż na przykład testowałem soundbary Sennheiser Ambeo i tam już kalibracja robiła znacznie więcej, no ale też trudno się dziwić, bo Sennheiser to ta sama firma co Neumann, czyli taki prestiżowy dostawca sprzętu Pro Audio i Neumann również ma swój sprzęt kalibracji, więc ci ludzie wiedzą, co robią. No i zostało nam też jedno kluczowe pytanie, czy to oznacza, że monitory odsłuchowe muszą być droższe od głośników hi-fi? Nie, jest w zasadzie dokładnie na odwrót. Jeżeli byśmy wzięli monitory odsłuchowe za pięćset złotych i zwykłe głośniki biurkowe za pięćset złotych, to w dziewięciu przypadkach na dziesięć monitory odsłuchowe zagrają lepiej, nawet jeżeli ktoś nie przepada za analitycznym brzmieniem. Zwłaszcza właśnie na tych niskich półkach cenowych słychać kolosalną różnicę w jakości brzmienia między monitorami a głośnikami. Tu muszę tylko powiedzieć o jednej rzeczy, o której nie powiedziałem wcześniej. Głośniki hi-fi czy głośniki komputerowe podłączamy inaczej niż monitory odsłuchowe. Żeby podłączyć głośniki do komputera, no to wiadomo, zwykle mamy jakiegoś jacka trzy i pół milimetra albo wręcz na U S B, ewentualnie jakąś zewnętrzną kartę dźwiękową na U S B i to tyle.
i wpinamy je bezpośrednio do źródła. W przypadku głośników Hi-Fi, no to wiadomo, mogą być głośniki zintegrowane, a możemy sobie zrobić tor sygnałowy składający się z wzmacniacza, przedwzmacniacza, amplitunera, bla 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 i w ogóle może to nas kosztować dziesiątki tysięcy złotych. A w przypadku monitorów odsłuchowych potrzebujemy interfejsu audio, czyli takiego pudełka, do którego wepniemy głośniki, słuchawki, mikrofony. Ja korzystam na przykład z rozwiązań firmy Adient, tutaj mam tani Evo cztery, interfejs audio za czterysta złotych, fantastyczny, bardzo polecam, albo mam tutaj droższego I D dwadzieścia cztery, do którego mogę podłączyć dwie pary monitorów odsłuchowych i przełączać się między nimi jednym przyciskiem, co w studiu jest mega istotne, jeżeli chcemy posłuchać na kilku różnych głośnikach, jak będzie brzmiał nasz materiał. No ja na razie mam tutaj tylko po jednej parze, ale fajnie jest mieć taką opcję, bo przydaje się na przykład teraz, kiedy szukam nowych głośników i porównuję sobie, to stawiam sobie po dwie pary i przełączam się między nimi, żeby sobie porównać to brzmienie. Więc żeby podłączyć monitory odsłuchowe, trzeba niestety zainwestować w interfejs audio. Zwykle trzeba też zainwestować w kable jack. Zobaczycie na przebitce, jak to wygląda. To jest standard w świecie Pro Audio, w świecie Hi-Fi standardy są nieco inne. W przypadku tanich monitorów jeszcze czasami zdarzają się głośniki, które można podłączyć kablami R C A, a wtedy możemy sobie po prostu podpiąć przejściówkę do R C A do jacka i też podpiąć je bezpośrednio, no ale w większości przypadków taki interfejs będzie nam niezbędny, żeby podłączyć głośniki do komputera. I idąc dalej, im więcej sprawdzam tych głośników, tym bardziej się przekonuję, że powyżej pewnego pułapu nie warto już inwestować, aż do kolejnego znacznie wyższego pułapu. Tutaj za sobą i patrzę też obok mam moje prywatne głośniki Kali Audio L P osiem V dwa. One kosztują po około tysiąc złotych za sztukę, co wydaje się dużą kwotą, ale w świecie monitorów odsłuchowych to jest totalna budżetówka. A, no i właśnie, zapomniałbym, jeżeli patrzycie na ceny monitorów odsłuchowych i głośników, miejcie w pamięci jedną rzecz. Monitory odsłuchowe zwykle sprzedaje się na sztuki, a nie parami, więc jeżeli widzicie gdzieś głośnik i patrzycie cena, mm, tysiąc złotych za głośniki, to ja sobie kupię monitory, to pamiętajcie, że no w dziewięciu przypadkach na dziesięć jest to cena tylko za jeden głośnik, a nie za dwa. Ale wracając do tematu, ja właśnie korzystam z tych głośników Kali Audio, miałem też, też sporo styczności z głośnikami K R K, takimi bardzo popularnymi z żółtą membraną i one kosztują właśnie tysiąc do tysiąca pięciuset złotych za sztukę, czyli jest to taka kwota dość akceptowalna dla początkujących muzyków, producentów, czy nawet dla kogoś z większym budżetem, kto chce mieć dobre audio w domu. I one oferują w zasadzie wszystko to, co znajdziemy w droższych sprzętach, tylko w nieco inny sposób. Konstrukcja jest nieco bardziej budżetowa, również sposób kalibracji jest prostszy, bo zamiast jakichś dystyngowanych systemów z mikrofonami i pomiarami, mamy po prostu takie przełączniki z tyłu obudowy, zwłaszcza w Kali mi się to bardzo podoba, że oni wiedzą, że ich głośniki trafiają głównie do mniej zamożnych entuzjastów albo wręcz do początkujących, którzy nie wiedzą, co robią, więc mamy takie proste diagramy z tyłu, które pokazują nam, jak przełączyć te przełączniki zależnie od tego, w jakiej pozycji trzymamy monitory na biurku. Jest to bardzo wygodne.
I powiem szczerze, tak testuję te głośniki i widzę, że żeby znaleźć coś, co będzie realnie lepsze, trzeba wydać pięć razy więcej albo jeszcze więcej. Ale z drugiej strony zaręczam, że jeżeli kupicie monitory odsłuchowe za około tysiąc pięćset złotych za sztukę, czyli trzy tysiące złotych za parę, to zagrają one lepiej od dowolnego zestawu hi-fi w tej cenie, a prawdopodobnie też od wielu, wielu, wielu zestawów hi-fi ze znacznie wyższej półki cenowej, bo wierzcie mi na słowo, ale swego czasu sporo bywałem w salonach pewnego dystrybutora hi-fi i miałem przyjemność kilkukrotnie brać udział w sesjach odsłuchowych. No i momentami jak sobie posłuchałem takich głośników z wyższej półki kosztujących po kilkanaście tysięcy złotych ze świata tego audiofilskiego i wracałem potem do domu, do moich monitorków wówczas jeszcze znacznie tańszych, to i tak te monitory grały lepiej. Więc trzeba brać na to poprawkę, no ale tak jak mówiłem na początku, monitory odsłuchowe z kolei nie wyglądają aż tak ładnie i trochę wstyd postawić je w salonie. Powiem może kilka słów o monitorach, które testowałem w ostatnim czasie dla zainteresowanych. Jak mówiłem, na co dzień pracuję na Kali Audio, które są głośnikami świetnymi, polecam, ale są ogromne. I to był główny przyczynek, dla którego zacząłem szukać głośników, które zagrają równie dobrze albo lepiej, ale będą przy tym nieco mniejsze, no bo miejsce na biurku mam ograniczone. I te poszukiwania zawiodły mnie najpierw do monitorów, które kosztowały tam około pięć tysięcy złotych za parę i bardzo szybko się przekonałem, że nie ma najmniejszego sensu na takie zmieniać, bo Kali i tak zagrają lepiej. Ale testowałem wszystkie monitory z portfolio Neumanna, K H osiemdziesiąt, K H sto dwadzieścia Mark dwa, osiemdziesiątki polecam do małych biurek, sto dwudziestki już tak sobie, nie bardzo mi się podobało i z tej samej kategorii testowałem też na przykład eve Audio S C dwadzieścia siedemdziesiąt, które zebrały w ogóle świetne recenzje u profesjonalistów, w tym u pana Tomasza Wróblewskiego, który gościł u nas na kanale jakiś czas temu. I szczerze mówiąc, to podobały mi się one, ale różnica między tym, co słyszałem z kosztujących prawie sześć tysięcy złotych za parę eve Audio, a tego, co słyszałem z kosztujących dwa tysiące za parę Kali, wydawała mi się tak niewielka, że w ogóle nie było sensu dopłacać, więc zacząłem szukać dalej. Testowałem takie monitory jak na przykład Neumann K H sto pięćdziesiąt i Focal Solo sześć. I to już jest zupełnie inna półka, przy czym, co jest śmieszne, większości ludzi nie poleciłbym tych głośników do słuchania muzyki, bo większość ludzi pewnie by powiedziała, że brzmią okropnie. A dlaczego brzmią okropnie? Z tego powodu, o którym mówiłem na początku, bo te głośniki nie mają brzmieć ładnie, one mają brzmieć analitycznie. I czy Focale, czy Neumanny, czy dowolne inne monitory z tej półki zabrzmią już analitycznie. Idąc dalej, korzystając z możliwości, zas-, zacząłem się też zastanawiać, Czy nie lepiej sięgnąć po monitory trójdrożne, bo monitory odsłuchowe można podzielić na przykład na dwudrożne i trójdrożne. Dwudrożne oznacza to, że mamy woofer i tweeter, a trójdrożne mają trzy głośniki, tak jak tutaj mamy woofery na bokach, tu mamy głośnik średniotonowy, a tu mamy tweeter, albo tak jak w głośnikach, które są za mną, zobaczycie na przebitce, w Kali Audio mamy woofer na dole, a głośnik średniotonowy i tweeter są ułożone koincydentalnie, bodajże tak to się mówi, czyli są po prostu zintegrowane w jednym miejscu i grają na tej samej wysokości. Co nam to daje? Że jeden głośnik, ten woofer nie musi pracować aż tak ciężko, więc wszystko brzmi bardziej klarownie. Tak mówiąc obrazowo, przesiadka z głośników dwudrożnych na trójdrożne jest trochę taka, jakbyśmy słuchali wcześniej muzyki na głośniku zakrytym kocem i na głośnikach trójdrożnych ktoś ten koc zdejmuje i nagle odsłania się nam zupełnie dodatkowa warstwa brzmieniowa. Ale też takie konstrukcje są odpowiednio droższe, nie licząc Kali In pięć, które kosztują tysiąc pięćset złotych za sztukę, są oczywiście monitorami no, słabszymi od tych drogich konstrukcji, ale moim zdaniem fantastycznie dają sobie radę i znakomita większość ludzi do domowych zastosowań nie będzie potrzebowała niczego więcej. Ale wracając do tego tematu, testowałem też dalej Barefooty zero dwa i Barefooty Footprint zero trzy, czyli nową konstrukcję. To są też monitory trójdrożne. One mają tą technologię M E M, która pozwala nam skorzystać tak jakby z czterech głośników w jednym. Testowałem też monitory eve Audio S C trzydzieści siedemdziesiąt i tu już jest w ogóle inna historia, bo o ile wspomniane wcześniej dwadzieścia siedemdziesiąt nie były jakoś przesadnie lepsze od Kali, tak trzydzieści siedemdziesiąt, przez to, że są to monitory trójdrożne, no to już zupełnie inna historia. I na koniec też postawiłem sobie na biurko wagę totalnie ciężką, czyli Neumanny K H trzysta dziesięć. To już jest taka konstrukcja bardzo zawodowa. I to są już monitory takie, przy których człowiek się zaczyna zastanawiać, czy aby na pewno tego potrzebuje, bo trzeba też mieć na uwadze, że nie każde głośniki pasują do każdego pomieszczenia. To jest coś, czego audiofile nie rozumieją i wstawiają ogromne kolumny do malutkich pomieszczeń, gdzie fala dźwiękowa nie ma szans wybrzmieć i tak naprawdę słuchamy pokoju, słuchamy buczenia, a nie dźwięku. I w przypadku monitorów studyjnych jest to jeszcze mocniej zaakcentowane. Wstawienie zbyt dużych głośników, zbyt mocnych głośników do zbyt małego pomieszczenia nie jest wskazane, chyba że mamy je idealnie zaadaptowane akustycznie, a głośniki są odpowiednio skalibrowane. No ale z reguły monitory tego kalibru, jak te Neumanny K H trzysta dziesięć, korzysta się już z nich raczej w tak zwanym średnim polu, bo to, co ja tutaj robię, to jest pole bliskie, czyli bezpośrednia praca z dźwiękiem. A kiedy już jesteśmy kilka metrów od głośników, mówimy o pracy w polu średnim. I też dla jasności, bo pewnie niektórzy z Was sprawdzą sobie ceny i pomyślą, Kotkowski, no p***ało cię do reszty głośniki za piętnaście tysięcy złotych kupować, ale kiedy spojrzycie na to, Ile kosztują monitory odsłuchowe, nawet niektóre dwudrożne, nie mówiąc już o trójdrożnych z takiej naprawdę wysokiej półki, na których realizowane są wasze ulubione filmy i seriale, na których tworzy się światowe hity, to to, co ja mam tutaj na biurku, to nawet nie jest półka średnia. Więc podobnie jak w przypadku konsumenckiego hi-fi, tak samo w przypadku studyjnych rzeczy, no sky is the limit, jeżeli chodzi o ceny, tylko że w przypadku sprzętu studyjnego dookoła tego wszystkiego jest znacznie mniej voodoo i to wszystko ma jakieś przełożenie na realne wrażenia odsłuchowe, bo pamiętajmy, że szukamy tutaj zupełnie czego innego. I to już było chyba wszystko, co miałem do powiedzenia w tym temacie. Zresztą no nie wszystko, o tym można debatować naprawdę, naprawdę długo, zarówno o jakości sprzętu hi-fi, jak i o różnych monitorach studyjnych. To są tematy na długie, długie rozmowy, rozprawki i książki. Nie da się tego zawrzeć w jednym materiale na YouTubie, ale mam nadzieję, że chociaż tym z Was, którzy nie do końca rozumieli, na czym polega różnica, jakoś rozjaśniłem, czym to się różni i dlaczego niektórzy wybierają monitory studyjne, a inni stawiają na zwykłe głośniki i które rozwiązanie będzie dla Was lepsze. Także dajcie znać w komentarzach, co o tym sądzicie, czy pracujecie z dźwiękiem, czy kupilibyście głośniki, czy w ogóle myśleliście może o kupieniu monitorów odsłuchowych do domu, bo to czasami bywa całkiem fajne rozwiązanie, które warto wziąć pod uwagę. Także czekamy na wasze komentarze, dajcie nam też łapkę w górę, subskrybujcie nasz kanał, kliknijcie dzwoneczek. No i na koniec zostało nam nasze klasyczne badanie statystyczne. Jeżeli obejrzeliście ten film do końca, to wpiszcie w komentarzach hasło ProAudio i ja wtedy będę wiedział, że obejrzeliście ten film do końca. Tymczasem do zobaczenia w kolejnych materiałach na kanale o technologii. Cześć!